Jak zamyka, jak zamyka oczy, mamo, jak tego.
Uwaga, uwaga, już za chwilę na tej scenie odbędzie się pokaz mody wczesnosłowiańskiej, więc zapraszam wszystkich z bliska i z daleka. Pod sceną jest najprzyjemniej, najradośniej i najweselej. Wszystkie dzieci mogą usiąść sobie nawet na rogu sceny, więc zapraszamy wszystkich. Będzie można zobaczyć, nie będzie można dotknąć, ale z bliska jest również fajnie popatrzeć. Więc zapraszam, za jakieś dwie trzy minuty rozpoczniemy pokaz, więc zapraszamy. Zapraszamy na pokaz. Dziękuję.
Brawo, brawo, Bi.
Super. Świetnym wojownikiem. Jak się walczyło?
Fajnie.
Fajnie. Tak widziałam, że fajnie.
A ja bym wygrał.
No dobra. <laughs> Jesteś najlepszy. Jesteś super wojownikiem.
Ja bym wywrócił tego chłopaka, to bym wygrał.
Super, po prostu rewelacja, walczyłeś, chłopaku. Jak prawdziwy ten, jak prawdziwy.
Już, kochani, idziemy.
Musiał
No.
I silny.